Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja radia na ogół nie słucham. Wiele razy wam mówiłem, dlaczego, ponieważ jest to jeden wielki bełkot, propaganda i głupoty, kłamstwa, jakaś yy, nawalanka nie z tej ziemi. No ale dzisiaj rano akurat słyszałem kilka minut, kilka minut i pozwólcie, że wam zacytuję. Przynajmniej tyle, co udało mi się zapamiętać. Ostatnio mieliśmy, chyba wczoraj był taki problem, że mieliśmy problem z przesyłem prądu czy czegoś tam, energetyki ze Szwecji, nie? I oni dzisiaj w radiu tak, tralala, coś tam bełkoczą, bełkoczą, bełkoczą i nagle dzisiaj już wszystko jest w porządku, prąd ze Szwecji płynie, dzień zapowiada się wyśmienicie. Ja sobie pomyślałem, rany boskie, do czego to doszło? Zobaczcie, wysłali nam Szwedzi prąd i dzień zapowiada się wyśmienicie. To ja przypuszczam, że my możemy dożyć, a właściwie to już dożyliśmy takich czasów, że pewnego dnia w radiu nam powiedzą tak: nasi drodzy rodacy, dzisiaj macie okazję kupić chleb. Dzień zapowiada się wyśmienicie i wszyscy będą się radować, bo dzisiaj można kupić chleb. Przecież my jesteśmy samowystarczalni energetycznie. Moi drodzy, ja mam dzisiaj dla was bardzo ważne informacje. To jest bardzo ważny film. Ja wiem, że o tym jest teraz głośno, o tej fuzji Orlenu z P G N I G, czy to tam P G N I G i, i inne jakieś takie. Są pewne fakty, pewne wątki, o których tak naprawdę nie wiemy i które nam ciężko zlokalizować. Bo my teraz, kiedy się, my się teraz zachwycamy tą zawieruchą wschodnią, mostami krymskimi, co tam się dzieje za wschodnią granicą, tylko że oni nam sprzedali Polskę. Tak, nie da się tego inaczej nazwać. Oni nam przehandlowali Polskę. Żeby to jakoś podsumować, to tak. Orlen, który należy do naszego państwa, czyli jest w naszych rękach w niecałych trzydziestu procentach kapitał państwa, udziały Skarbu Państwa, niecałe trzydzieści procent, chyba dwadzieścia siedem procent, przejmuje P G N I G, którego są w stu procentach posiadaczami, a na pewno większości. Zobaczcie, P G N I G, który ma koncesję na wydobycie wszystkiego, tylko on. Oni mają koncesję na wszystko. Oni są zabrani i oddani w ręce Orlenu, który tak naprawdę wkrótce będzie gołodupcem, którego większość kapitału nie jest polska i de facto całe te nasze zbiory pod ziemią, to wszystko przechodzi w ręce obcych. My się pozbyliśmy tego, co najważniejsze, naszej ziemi, a przeciętny Polak to sobie teraz pewnie pomyśli, jak gdyby ktoś go zapytał, a wiesz co tam ostatnio Orlen przejął P G N I G, a słyszałeś coś, słyszałaś? No tak, tam jakaś fuzja, no to będzie dobrze, bo przeciętny Polak ma tak zryty beret przez media, że on nawet nie jest w stanie sobie uświadomić i nawet pomyśleć, że my jesteśmy państwem jednym z najbogatszych w złoża, nawet na świecie.
Tak, to nie przypadek. Jak teraz sobie pomyślimy, dlaczego tutaj tak się to wszystko dzieje, nie? Bo ja się bardzo boję, że może nas na przykład spotkać los Libii, albo los Iraku, albo los nawet Syrii, wszystkich tych państw, tylko że tam była tylko ropa, a my mamy inne, inne surowce. My mamy metale szlachetne, my mamy takie rzeczy, bez których nawet oni nie są w stanie budować swojego sprzętu militarnego. Naprawdę. My mamy takie minerały, takie bogactwa w naszej ziemi, w naszej polskiej ziemi. Tylko że P G N I G zostało zawłaszczone, jest w rękach Orlenu, który nie należy do Polski i o tym nie mówią. O tym w mediach nie powiedzą, że Orlen to tak kapitał niby tam nazwa Orlen, wiecie, tam skrzydełko z husarią się kojarzy, z Sobieskim pod Wiedniem, ale takie to polskie, polemizowałbym, polemizował. I teraz tak, ja wam zacytuję tylko dwa artykuły. Jeden jest dosyć stary. I tytuł taki: Polska jednym z najbogatszych krajów Europy, osiemdziesiąt procent terytorium kraju leży w zasięgu wód geotermalnych. O tym się bardzo mało mówi, ale my jesteśmy nawet, jeśli chodzi o tę geotermię, my jesteśmy nawet pod tym względem samowystarczalni, nawet pod tym względem. Tylko że wiecie co? Oni tego nie robią, oni tego nie wydobywają, oni z tego nie korzystają. A dlaczego? Ja teraz śmiem twierdzić, to jest takie moje prywatne słowo, takie zdanie, że oni jeszcze nie mogą, bo przyjdą takie czasy, że to ruszy, ale to już nie będzie polskie. Na razie nam się to nie należy, to nie jest dla nas. To są bogactwa, które nie są dla nas. Moi drodzy, my byśmy mogli być Eldorado. My jesteśmy, my jesteśmy Eldorado. My moglibyśmy mieć swój gaz. Mamy gaz łupkowy. Mamy przecież tyle węgla. O węglu to przeciętny Polak wie, ale o tamtych rzeczach nie wiedzą. No coś tam wiedzą, no gaz łupkowy, coś tamtego. Ale my, gdybyśmy to wydobywali, to mielibyśmy teraz w czterech literach cały ten kryzys energetyczny. My byśmy sobie grzali, mielibyśmy prąd tani, mielibyśmy wszystko tanie, gdybyśmy tylko chcieli. Tylko że rządzą nami ludzie, którzy nie mogą tego dotknąć. Oni nie mogą tego ruszyć, bo to nie jest dla nas. No po co oni by mieli teraz cokolwiek ruszać, skoro to nie jest dla nas? No to nie byłoby sensowne, bo oni nie po to zostali wybrani, żeby coś nam dać. Oni zostali wybrani po to, żeby przetrzymać to jakoś w szponach, a później oni to wezmą. To zostanie wszystko wykorzystane. To będzie wszystko wydobywane. Spokojnie, spokojnie. Bo tam już mundurowi zza oceanu przyjechali, oni już tam pilnują. Oni nie pilnują naszych granic, naszego bezpieczeństwa. Oni pilnują, żeby tam wszystkie te złoża były pod, pod nadzorem, żeby mieć nadzór, taki stróż, nie? A jeszcze jeden bardzo ważny artykuł na Business Insider pojawił się, uwaga, nie uwierzycie, dzisiaj. Tak, dzisiaj się pojawił. No bo ostatnio w Nowej Soli odkryto złoża miedzi i tam Ta koper, ta miedź koper, wiecie, to ostatnio był ten skandal, że Kanadyjczycy przejęli, tylko że oni na razie nie mogą wydobywać. I dziennikarz zapytał tego gościa z tego miedzi koper, dlaczego Polska miałaby oddawać swoje złoża Kanadyjczykom? I słuchajcie, odpowiada, tu nie ma mowy o oddawaniu, polskie prawo na to zupełnie nie pozwala. Wszystko, co odkryliśmy, należy do państwa i nic tego nie zmieni. My możemy posiadać co najwyżej koncesję. Czy to na poszukiwanie złóż, czy na późniejsze wydobycie. A koncesja na poszukiwanie to nic innego jak odkrywanie tego, co znajduje się pod polską ziemią. Ta wiedza już teraz jest własnością państwa. Odkrywanie jest zresztą bardzo kosztowne. Nasza spółka zainwestowała w Polsce ponad sto czterdzieści milionów dolarów. A mamy nadzieję, że największe inwestycje jeszcze przed nami. Czyli gościu powiedział jedno i drugie i trzecie, że największe inwestycje przed nami, że oni tyle zainwestowali, sto czterdzieści milionów, to chyba nie po to inwestują, żeby niczego nie wydobywać. Po trzecie, a właściwie to po pierwsze, bo to jest najważniejsze, że to Polska rządzi tym, tym co mamy. I oni nie mogą nic zrobić. Tylko że teraz to wszystko przechodzi w ręce Orlenu, który nie jest w większości własnością Polski. I tu jest problem. I tym zdaniem można by już podsumować, można by zakończyć ten film. Naprawdę. To jest sytuacja bardzo poważna, bo my mamy wszystko pod ziemią. I o ile do tej pory mogliśmy to jakoś chronić prawnie, bo nikt nie miał, zobaczcie, ten koper miedź nie mogli kopać. Oni mieli koncesję, ale nie mogli kopać, bo Polska była właścicielem P G N I G. Oni mieli koncesję, oni rozdawali wszystko, rozdawali karty. Teraz, kiedy Orlen przejął to, bo to nie P G N I G przejęło Orlen, tylko Orlen P G N I G. To teraz wszystko jest w rękach Orlenu, który nie ma większości polskiej w sobie. Wiecie, rozumiecie. Więc ja życzę powodzenia tym wszystkim tam, ci tam w telewizjach, dziennikarze, że oni tam się cieszą, że tego tutaj e, fuzja będzie, tak jak Orlen z Lotosem się połączyli. Przecież to jest przekręt. Oni chcą nas pozbawić wszystkiego, wszystkich surowców. My jesteśmy energetycznie samowystarczalni pod każdym względem, i gazu, i węgla, i nawet ropy naftowej. Mamy wszystko. I mamy metale szlachetne, bez których oni nie są w stanie niczego zrobić, bez których oni nawet nie są w stanie w kosmos polecieć. Więc ja sobie tak sobie dzisiaj uświadomiłem, że na przykład jakby tam pierdyknęła przykładowo jakaś atomówka, co nie wierzę, ale na przykład, to oni już mają gotowe scenariusze, co zrobią, gdzie uciekną. Tylko że Nasi przywódcy krajowi, oni nie, oni nie zostaną wpuszczeni na pokład, bo tam tylko elita pojedzie, poleci, tylko elita. A oni nie są elitą, bo to są tylko pracownicy wynajęci. Więc czasem, wiecie, oglądacie jakiś film, że tam ktoś z kimś tam miał jakiś układ, a później jak przyszło to co, co do czego, to został wyrzucony za burtę do oceanu, bo już nie był potrzebny. Bo oni są tylko potrzebni wtedy, kiedy czegoś się od nich oczekuje i kiedy mają coś zrealizować. A jak już to zrealizują, to później pstryczek w nosek i leć, spadaj. Wydoją nas z tych wszystkich surowców, naprawdę. To jest straszne, bo my wszystko mamy. Nasza ziemia jest tak urodzajna, to co jest pod ziemią, to czego nie widzimy, to jest takie bogactwo. No kiedyś była Libia, pamiętacie, też mieli, no to, to zobaczcie, co tam teraz zrobili, co tam się dzieje, a to jeszcze można o tym powiedzieć, raz o tym mówiłem, a to może jeszcze do tego wrócimy. Więc teraz należy sobie poskładać wszystkie klocuszki. Dlaczego oni tak się interesują Polską i tym tutaj rejonem? No bo oni dla złóż są w stanie nawet wywoływać konflikty zbrojne, wszystko. I należy też przeanalizować, jacy mundurowi tutaj stacjonują, z jakich państw i jaka waluta teraz tak poszła do góry. To wystarczy popatrzeć, jak od kilku dni dolar szybuje. Tak wyfrunął, że nie da się go już chyba złapać. Dobra, napiszcie, co o tym sądzicie. My jesteśmy bogatym państwem, mamy wszystko. Mamy dosłownie wszystko. Mamy wszystkie surowce, wszystkie minerały, mamy geotermię, którą możemy grzać, którą możemy grzać w naszych domach. Wszystkie osiedla, wszystkie bloki, wszystkie miasta, mamy wszystko. My jesteśmy samowystarczalni, tylko te fircyki nam to wszystko odbierają. I teraz robią fuzję, która nas po prostu wykończy, zniszczy nas. Do usłyszenia, cześć, pa pa.